Zapakowanie z samego rana, nie wiem jakim cudem ruszamy w drogę do Kapadocji.
Co idziemy?
Jest godzina piąta czterdzieści dwa, udało się wszystko ładnie schować. Nawet prezenty dla rodzinki, kawki i tak dalej.
Ja poczekam aż ten.
Jał. Zobaczcie, jakie centrum biznesowe tutaj mają. Ta Warszawa to taka malutka jest w porównaniu do tego miasta, że szok. Wyjechaliśmy ze Stambułu i zobaczcie, jakie tutaj są mgły.
Znowu H G S. Boże, jaka mgła.
Wszędzie biało.
No chyba H G S są chyba.
Pierwszy postój na stacji benzynowej i musiałem kupić energetyka. Półlitrowy burn. Takiego jeszcze nie piłem. Mam tutaj zupełnie inny system tankowania. O, panie, coś pan chce tutaj? Czego pan szuka? Poszedł jakiś turas. Mamy zupełnie inny system tankowania. Pan najpierw podchodzi, wbija tutaj numer rejestracyjny samochodu. Potem można dopiero jakoś tankować. On mi zatankował, umył szyby. Potem idę tam do kasy, płacę i z jakimś kwitkiem, że zapłaciłem, podchodzę do pana, znowu mu daję ten kwitek, że jest zapłacony. O, tam nawet działa już ten facet. Wtedy można odjechać. Ogólnie mają bardzo wysoki poziom z tych stacji benzynowych i bardzo wysoki poziom dróg ekspresowych i autostrad. Lepszy niż w Polsce na pewno.
I zostało nam czterysta.
osiemdziesiąt osiem kilometrów, czyli co najmniej pięć godzin drogi plus przerwy, czyli sześć siedem.
Tak. A że akurat mało robimy tych przerw, to,
To sześć siedem.
<laughs> to trzeba być optymistą i wierzyć w to, że będzie to cztery pięćdziesiąt.
Ale przy-, przynajmniej zobaczcie, jakie piękne widoki tutaj dookoła mamy. W takich górach można jechać.
A przed nami Ankara.
Stolica Turcji.
Nie każdy też chyba o tym wie, że Ankara jest stolicą Turcji, ponieważ bardzo często słyszy się, że ludzie mówią, że stolicą Turcji jest Stambuł.
To jest błędem.
Co jest błędem.
Pomimo, że Stambuł ma około dziewiętnaście milionów ludzi, a sama Ankara około dwóch, dwóch i pół miliona. Ale to właśnie tutaj jest władza.
Dokładnie.
Możliwe, że dlatego Ankara jest stolicą, ponieważ jest pośrodku kraju i z tego powodu też może być łatwiej rządzić całym krajem. No i mamy przerwę około dwieście siedemdziesiąt kilometrów przed Kapadocją na stacji benzynowej, gdzie mają tutaj Starbucks, market, jakiś kebabik. No i powoli, powoli zmierzamy do celu. Za nami w tamtą stronę właśnie minęliśmy Ankarę, a tam właśnie zmierzamy do Kapadocji. Póki co, jak tak patrzę na rejestrację, jeszcze żadnej nie widziałem innej niż turecka poza naszą. Trochę jest na niemieckich blachach, raz na jakiś czas można zobaczyć, ale te niemieckie to myślę, że to są po prostu Turcy, którzy wymigrowali do Niemiec i przyjeżdżają do rodzin na, na wakacje.
Całą drogę jechaliśmy piękną drogą, teraz jedziemy też piękną drogą, ale dziką drogą. Sami zobaczcie.
No i dojechaliśmy do Kapadocji. I powiem wam, że trafiliśmy na najlepszy hotel, jaki mieliśmy do tej pory. Kosztował trzydzieści pięć euro za pokój, a zobaczcie, co będziemy w tej cenie mieli. Zacznę od skromnych rzeczy, od parkingu. To jest parking dla samochodzika. Tutaj pan da mi klucze, żebym mógł zamknąć. A teraz idę do hotelu. Zobaczycie, jak wygląda hotel i jak wygląda nasz pokój. Podkreślam, że to jest za trzydzieści pięć euro. Więc szok. To jest po prostu szok. Nie wiem, skąd ta cena się wzięła, czy to dlatego, że chcą zrobić reklamę na Bookingu, żeby nałapać dobrych ocen i potem je podwyższą, ale póki co jest rewelacja. To, co tu już widzicie, tu już się zaczyna nasz hotel. Idziemy najpierw do recepcji, oddam klucz do parkingu. To jest wejście główne, właśnie przez recepcję.
Thank you. I tak wygląda hotel w środku. Tutaj rano w cenie jeszcze jest śniadanie, więc możecie też wziąć to pod uwagę. I tak on wygląda dookoła. Idziemy dalej. Teraz kierujemy się w kierunku hotelu. Tam już widzicie Karolinkę. To jest właśnie nasz pokój. Tutaj możemy sobie w cieniu siedzieć, palić sobie sziszę lub papieroski, lub pić drinki.
Zobacz, zobacz na ten talerz na górze, co przedstawia.
Tutaj rybka. Przypadek? Nie sądzę. Wchodzimy i patrzcie. To jest nasza świątynia.
Na dywanie.
Tutaj możemy się wylegiwać.
Ja wolę tutaj.
Zobaczcie na te wszystkie ozdoby.
Ja będę się tu wylegiwać, a mój podwładny będzie leżał na tamtym tym. A teraz jesteś moim podwładnym.
Jestem twoim sułtanem, więc uważaj. Więc uważaj.
Na kolana i tam.
Patrzcie dalej. Tutaj telewizorek zasłonięty. Proszę, herbatkę możemy sobie zrobić. Lub kawkę. I idziemy dalej. I wchodzimy do toalety. O, panie.
Chyba wpadamy.
Wpadliśmy do toalety.
Chodziłeś tu Wi-Fi?
I tak wygląda toaleta. To wszystko za trzydzieści pięć euro. Taki pokój. Tutaj sobie będziemy odpoczywać dzisiaj. Potem może drona odpalę sobie, polecę trochę w górę.
Na pewno to odpalisz drona.
No i teraz tuż obok naszego hoteliku poszliśmy sobie zjeść obiadek. Patrzcie, jaki mam widok.
Kurde, szkoda, że te usta tak trzymają grzywę.
Tam, dokładnie tam, te rejony, to tam będą startować te wszystkie balony z samego rana o wschodzie słońca.
Mm. O, Braciu, coś na mnie.
Więc z samego rana musimy wstać i gdzieś pojechać w jakiś idealny punkt widokowy. Będziemy szukać takiego na Google, który ma najlepsze oceny.
Ja tyle samo kosztuje kochani.
Tam sobie pojedziemy i tam będziemy oglądać te piękne krajobrazy. Jeszcze trochę nakręcę widoczków z muzyką nawoływania do modłów z meczetów.
Tak. Tak? I żeby był ten.
Właśnie sobie złożyliśmy zamówienie, zjemy sobie, pójdziemy sobie pochodzić po tym miasteczku, a jutro z samego rana, prawdopodobnie około piątej będziemy musieli wstać, pojechać w ten punkt widokowy, który sobie znajdziemy. Tam obejrzymy balony unoszące się w powietrzu, a następnie będziemy szukać skalnego miasta i zwiedzimy skalne miasto.
No i przyszło nasze jedzonko. To jest dla dwóch osób i to jest dla dwóch osób.
O, przepraszam.
Wygląda pysznie.
Super. Poczekajcie.
Robimy fotosy i zaraz ruszamy do jedzenia.
Sekunda. Cały dzień jedliśmy.
W tej pięknej scenerii. A tak się właśnie nazywa to miasteczko, w którym teraz mieszkamy. W Kapadocji. Tutaj jakiś mały park, pełno ptaków. Łabędzie, kaczki. Gęsi? Proszę. Ile ptaszyska tutaj lata i pływa. Proszę, krótki spacerek miejscowością AVANOS. Karolinka chyba zaraz będzie chciała mieć zdjęcie z tymi dwoma koniami. Końmi, koniami. I idziemy dalej.
Moim zdaniem.
Karolina, a wiesz co tam jest? Tam jest napisane Old Town, czyli Stare Miasto. No, może potem zajrzeć. No tak, tak. No.
Już tłumaczę.
Już tłumaczę.
Old Town, czyli Stare Miasto.
Mamy dużo czasu.
My God.
No Jezu, teraz poszły.
Czekaj, Ewelina.
Namyśliły się, namyśliły.
Boże, jakie one są ślamazarne. Ślamazarne. Takie ślamazary.
O!
One stały tam ten.
Rzeczywiście się rusza.
Kurwa, nie pójdziemy.
I akurat dzisiaj będzie ten pech, że się zawali, nie?
Panie, panie.
Wow.
Tutaj poproszę, panie. On się rusza, on się rusza.
Porusza, jak dżownica. Dzika dżownica.
Kurwa.
To co ty taki szalony? <laughs> Oho, panie.
Się kręci w głowie.
Czy ty to nagrywasz? Ama biri sallıyor sanki ya.
Ja tylko ja mam stabilizator obrazu, więc ja nie wiem, czy to będzie widać.
Boże, ja nie... Ej, mi się kręci w głowie, kurwa.
Wcale. Nie no, wcale.
Wow.
Jezu! Ja pierdolę.
Nagraj mnie, misiu!
No nagrywam.
Nagraj mnie!
Weź, no
O Jezu, ja nie mogę.
Teraz wyprawa na Stare Miasto. Old Town.
Rzeźba wskazuje, że jakiś rzemieślniczy tutaj miasteczko jest.
Aha. Garncarstwo. No i w końcu dochodzimy do Starego Miasta. Pełno pamiątek, restauracyjek pewnie. Kafejek i zobaczymy, co tam jeszcze się znajduje. Tutaj na wejściu kebab. Tutaj sklepiki po lewej stronie.
No to Konrad będzie kupował magnes. Jaki wybrałeś?
Magnesik. Wybraliśmy.
Wybraliśmy, ale ty wybrałeś najładniejszy. Który wybieramy?
No ten, Kapadocja i wszystkie...
Pokaż go.
O ten. Tutaj są, jest sześć miast, które są dookoła e, Kapadocji. My tutaj teraz będziemy sobie piwkować.
No, co się tam przejmujecie?
Zdrowie za wyjazd. Zobaczcie, jak tutaj hotel wygląda w nocy. Jak jest ładnie oświetlony.
Najwyżej nam rzucą uwagę i...
Przejdźmy się kawałek dalej. Proszę. Wygląda pięknie. Najładniejszy, w jakim byłeś w życiu?
No mi się bardzo podoba ten klimat i wystrój.
A tutaj miasteczko nocą. Trochę się dzieje, dzisiaj sobota. I nasz hotelik, Sofa Hotel.